Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, dosyć szybkim filmiku. Jak pewnie obserwujecie mój fanpage na Facebooku, to już dobrze o tym wiecie, że Szopen's Shrimps otworzył sklepik z gadżetami. Sklepik z gadżetami Szopen's Shrimps, ale nie tylko z logiem Szopen's Shrimps, bo znajdziecie tam typowo gadżety dla krewetkomaniaków, jak i dla akwarystów. Więc zapraszam na moją stronę shopandshrimps.kapsel.pl. Tam wszystko możecie zobaczyć i ze wszystkim możecie się zapoznać. Pewnie zapytacie się, po co to. Otóż po to, bo możecie mi wierzyć lub nie, ale bardzo często mam pytania typu chciałbym kupić kubek Szopen's Shrimps, chciałbym kupić koszulkę i tak dalej, i tak dalej. I ja wszystkich takich ludzi odsyłam, mówiąc, że nie, nie sprzedaję, nie zajmuję się tym i tak dalej, i tak dalej. I to w okresie takim właśnie świątecznym jak teraz jest naprawdę tak nasilone, więc postanowiłem, że powstanie coś takiego jak sklepik z gadżetami właśnie akwarystyczno-krewetkowo Szopen's Shrimps, nie? Takie coś. Miałem dwa wyjścia. Albo nie robić w ogóle nic i dalej tych ludzi odsyłać i powtarzać jak mantrę, że nie, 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 nie mogę, nie da się, nie mam i tak dalej. Albo wyjść im naprzeciw i zrobić sklep właśnie z gadżetami. I wybrałem sklep, który będzie obsługiwany przez firmę zewnętrzną, czyli przez Kapsel.pl. Z tego względu, że nie mam czasu na zajmowanie się jeszcze koszulkami i ogarnianiem tego wszystkiego. Wszystkie gadżety są wybrane przeze mnie, wszystkie wzory na koszulki są zrobione przeze mnie osobiście, ale całością obsługi, jak sprzedaż, wysyłka i tak dalej, zajmuje się już Kapsel.pl. Tak po prostu jest mi wygodnie, no nie mam innego wyjścia, muszę, że tak powiem, wspomóc się firmą zewnętrzną. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Ceny gadżetów, jak sobie możecie zobaczyć, są różne. Jest troszeczkę tańszych gadżetów, ale są też, zdaję sobie sprawę, ciut droższe. Na przykład koszulki kosztują 44 zł. Pewnie gdybym robił to sam, to pewnie by było około 8 zł taniej. Taka koszulka by mogła kosztować. No ale jak mówię, no, za obsługę, za pomoc w obsłudze się też płaci i ja sobie z tego zdaję sprawę i też musicie wziąć to pod uwagę, że tak to wygląda. Kubki wydaje mi się, że są w fajnej cenie, 20 zł za kubek to jest cena rozsądna, ale mówię, 98% ceny jest podyktowanej po prostu przez Kapsel. Dlatego to miejcie na uwadze.
I tyle. To by było na tyle. Mam nadzieję, że taki projekt Wam się spodoba, że sobie czy znajomym zrobicie prezent pod choinkę. Mówię, będzie mi miło, jeżeli zrobicie tam zakupy. Jeżeli nie, to też Was rozumiem. Ale mówię, żeby wyjść tym osobom, które chciały gadżety, które szukały i pytały mnie non-stop, kiedy, kiedy, czy można kupić kubek, czy można kupić koszulkę, długopis, smyczkę i tak dalej, to teraz oto dla Was jest sklep z takimi właśnie gadżetami szopenshrimps.kapsel.pl. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam. Cześć, cześć.